Cześć, siemanko. Witam na kolejnej podróży. Dzisiaj akurat byłem na biznesowym wyjeździe służbowym w tamtej miejscowości Rytro. Jadąc dolinką, drogą, zobaczyłem coś takiego. A że człowiek kocha podróżować, zawsze w samochodzie coś do nagrywania jest. No i musiałem tu wjechać i zobaczyć tą atrakcję. Jest to ślimak, taras widokowy w Woli Kroguleckiej, niedaleko Nowego Sącza. Jest tutaj miejsce na biwak. Można sobie kiełbę sobie upiec. Są stoliki. No i jest ten okrągły taras. Samochód mam tu, bo dzisiaj jest piątek. A parking w weekendy jest tam dalej za górką. Niestety jest zakaz, że w weekendy nie wolno. Ale dzisiaj jest piątek, także podjechałem sobie bardzo blisko. Taki mamy widok. Nawet pogoda dzisiaj jest superancka. To mamy widok na góry. O właśnie tą drogą przejeżdżałem z tamtej miejscowości Rytro. No i było widać. Widać ten taras, ten ślimak. No i chciałem tu wjechać, no i się udało. <laughs> Ławeczki, odpocząć. Latem naprawdę musi to być mega ciepło, widoczność fajna. Teraz mamy niestety początek grudnia, ale śniegu nie ma. Tutaj trochę chmury się przebiły. Bo ja akurat takich miejsc przepuścić nie mogę.
I tak to wygląda z góry. Ostatnie kółko. Popatrzeć jeszcze na góry. Jest godzina 10 po pierwszej, do domu jeszcze mam 400 parę kilometrów. Także takie górki. Tutaj widać Niemcową górę. Tak się nazywa Niemcowa. Tutaj będzie Radziejowa, którą w tym roku zaliczyliśmy, tylko od tamtej strony, bo za tą górą będzie już Szczawnica, Krościenko. Także jesteśmy z drugiej strony. Tam sobie wiatraczek mryga. Niestety, wszystko co dobre szybko się kończy. Ja już uciekam. Dziękuję za wytrwanie. Zapraszam do subskrypcji naszego kanału. Bardzo miło będzie, jeśli zostawicie łapkę i komentarz. Także do zobaczenia na kolejnej podróży. Cześć!